Bierze pani, że jest reszta.
Dobrze.
Witam was, kochani, ja jestem Kamerzysta. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś, co większość z was mogłoby uznać za głupi pomysł, ale moim zdaniem da się zrobić to w naprawdę rewelacyjny sposób. Zaraz zobaczycie, jak dokładnie mam zamiar spędzić 24 godziny oglądając tylko i wyłącznie Netflixa. Oczywiście nie będzie to zwykły film, w którym będę leżeć 24 godziny w łóżku i będę oglądać Netflixa, bo po prostu byście się zanudzili, ale zrobię to w naprawdę rewelacyjny sposób. Ale jeżeli ty jesteś nowy na kanale, zostaw tutaj taki sam czerwony przycisk. O, tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego kanału się w Polsce, a ja zapraszam państwa do oglądania. Na pewno zostawiłeś subskrypcję? Okej, kochani, ale zanim zaczniemy film, oczywiście też muszę przygotować swoje stanowisko w łóżku, bo w łóżku też z pewnością spędzę jakiś czas, dlatego w tym celu udajmy się do sklepu. Okej, kochani, możemy oglądać Netflixa. A tak całkiem serio, no to zaraz zaczynamy film, w którym dowiecie się, jak będzie wyglądać mój dzień, w którym oglądam przez cały dzień Netflixa. Zapraszam państwa do oglądania raz jeszcze. Okej, jest godzina 8:00, ja właśnie zacząłem oglądać Netflixa, jest nowy sezon Ricka i Mortiego, więc sobie obejrzę, bo jeszcze go nie oglądałem. Ten dzień będzie wyglądać troszeczkę inaczej niż zwyczajnie ludzie oglądają Netflixa, po prostu będę wykonywać wszystkie inne czynności, przy tym oglądając Netflixa, czyli nie będzie to wcale takie łatwe. Pełne naładowanie baterii w iPhone'ie, żeby udostępniać Wi-Fi, i pełne naładowanie baterii w laptopie wystarczy mi na około 5 godzin, czyli 5 godzin mogę mniej więcej poruszać się po mieście. Oczywiście będą to 3 albo 4 godziny, żebym zdążył wrócić, żeby przypadkiem laptop mi się nie rozładował w międzyczasie. No i cóż, tak będzie wyglądać mój dzień. Także jest godzina 8:00, challenge kończę jutro o 8:00. Zaczynajmy. Wiem, kochani, że miałem wyjść, ale po prostu tak mnie wciągnął ten nowy sezon Ricka i Mortiego, że musiałem obejrzeć całego. Jeszcze mi się zaproponował naprawdę fajny film, Eli się nazywa. Obejrzałem już prawie cały, jest jakoś 3 godziny minęły od momentu, w którym ostatni raz się z wami widziałem. Chyba nie będzie tak ciężko po prostu spędzić cały dzień. Oczywiście zaraz wyjdę na miasto, żeby ten film nie był za nudny, ale jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Jest godzina 11:30, aktualnie staram się cały czas oglądać Netflixa, na razie mi to wychodzi, ciężko było się ubrać, ciężko było wyjść z chaty, ale najciężej jest patrzeć pod nogi i jednocześnie iść i oglądać. To jest najcięższe chyba wyzwanie. Okej, ja bym zjadł jakąś drożdżówkę, jest problem z tym, że ja po prostu nie widzę, gdzie idę. Dobrze, że zapamiętałem ułożenie sklepu, bo inaczej bym nie wiedział, co gdzie leży, bo jest naprawdę ciężko.
To jest chyba tak, to jest rogali. Okej, teraz coś do picia. Już sobie wykminiłem sposób, jak to robić, w sensie jak oglądać i jednocześnie sprawdzać, czy dany produkt chcę wziąć. Po prostu przekładam sobie go przed monitor i wtedy widzę, czy to jest ten produkt, który chcę wziąć. O Jezu, teraz płacenie, będzie najgorzej.
Halo, halo, halo. Tu patrzymy, bo nie wiem, co mam wziąć.
Ale ja nie mogę, bo ja muszę oglądać 24 godziny Netflixa.
Tak?
Taki film nagrywam.
Wszystko?
Tak, wszystko, wszystko. Bardzo dziękuję.
4,49, 50 zł dałem. Wydajemy.
Tak, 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 wiem. <laughs> Wierzę pani, że jest reszta.
Dobrze. Do rączki, proszę, proszę, proszę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie. Wzięliśmy to, co mieliśmy wziąć i udajemy się dalej na miasto. Jak ja zejdę teraz z tego drzewa? Wejść było łatwiej. Nie wiem, jak ja mam teraz zejść. Powiem ci, że myślałem, że ten film będzie łatwy, a jest cholernie, ale to cholernie ciężki. O, wypieprzę się jak nic. Nocne oglądanie oczywiście. Nie może się obyć bez maseczki. Jaka to jest maseczka? Nie wiem, gładka, gładka skóra chyba będzie dobra. Odświeżacz. Nie, to ten zwykły to nie. A ten może być, dobra. A właśnie, dla kotków muszę kupić karmę dla kota, także udajmy się po karmę dla kota. Gdzie leży karma dla kota? Kurczę, nie znam sklepu na pamięć, to jest najgorsze. Dobra, może być. A, jeszcze dezodorant. Dobra. Wszystko. Mamy zakupki, tylko pojawił się jeden mały problem. Zostało 25% baterii, a do domu mamy jakieś 30 minut piechotą, także musimy zacząć powoli szybciej iść. Okej, jest 12% baterii, spokojnie zdążyliśmy dojść do domu. Myślałem, że dłużej nam to zajmie, ale jednak szybkie ruchy doprowadziły nas do celu, także zdążę podłączyć. O kurde, muszę otworzyć drzwi, ale to będzie wyzwanie. Nawet nie wiem, gdzie mam klucz. Dobra, nieważne. Widzimy się na chacie już.
Postarałam się.
Jest godzina 20:30, nie nagrywałem wam w międzyczasie, bo uznałem, że jest to zbędne, bo cały czas tak naprawdę leżałem w łóżku i nic ciekawego nie robiłem. W międzyczasie zaczęły boleć mnie oczy, bardzo zaczęły boleć mnie oczy. Mam nadzieję, że ten ból przestanie, bo jeżeli nie przestanie, to będę musiał skończyć to wcześniej niż przed 8. Wydaje mi się, że nie będę w stanie wtedy dotrwać 24 godzin. No wiecie, cały czas oglądacie bez przerywania, może to zmęczyć oczy w bardzo dużym stopniu. Zaraz będę musiał iść do toalety, wziąć kąpiel i jeszcze nie wiem, jak skorzystam z toalety, bo psikam cały kibel, jeżeli zrobię to w normalny sposób, chyba będę musiał zrobić to na siedząco jak kobieta, także no cóż, będzie ciekawie, zaraz zaczynamy dalej nagrywać.
Wykminiłem sobie zajebisty sposób. Oglądam po prostu Netflixa na podglądzie kamery, czyli widzę w tym momencie to, co wy widzicie. Czyli nie oglądam stricte ekranu, tylko oglądam wyświetlacz aparatu. I nie oszukuję, bo oglądam cały czas Netflixa. Trzeba napuścić wody, ale dużo to ułatwia po prostu zadanie ze względu na to, że wiem, jakie ruchy wykonywać i nie muszę cały czas patrzeć się w ekran. A nie oszukuję? Bo nie oszukuję, bo cały czas Netflix jest oglądany.
Okej, zazwyczaj przygotowanie kąpieli zajmuje mi jakieś 15, maksymalnie 20 minut. Teraz zajęło mi to około 40 minut, ale to dobrze, bo przynajmniej zająłem się czymś innym niż oglądaniem i nie muszę o tym myśleć, bo już chce mi się zżygać, oczy mnie naprawdę bolą. Staram się ruszać po prostu ręką, żeby nie zwracać uwagi tylko i wyłącznie na ekranie, żeby te oczy miały jakiś inny zakres ruchu niż tylko i wyłącznie ekran. Wydaje mi się, że zaraz się pożygam. Jest mi po prostu niedobrze, oczy mnie nawalają, jak ja pierdzielę, chcę już skończyć ten eksperyment, ale zarazem chcę wytrwać jak najdłużej, dlatego no, robię to tak naprawdę tylko i wyłącznie dla was. Zaraz nałożę sobie maseczkę i zaraz będę musiał wyjść i opłukać mleko, które zawsze daję do kąpieli. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Będę chyba musiał naprzeciwko prysznica po prostu położyć sobie laptopa i jakoś się spłukać, bo innego rozwiązania nie widzę. Chcę już po prostu zakończyć ten dzień. Na razie wyznacznik jest taki, żeby wytrzymać do godziny 24, chociaż do godziny 24 to jest takie minimum. Po tym czasie będę myśleć, czy po prostu już nie zrezygnować. Okej, przeczytałem ulotkę, która była na maseczce. Jest to normalne, że twarz może piec, także nie mam się niczym przejmować, tak jak przynajmniej napisane na ulotce, że przy suchej skórze, którą mam, mogą występować takie powikłania. I ja cóż, przebiorę się w piżamkę, tego już wam nie pokażę, chociaż wiem, że byście pewnie chcieli zobaczyć, szczególnie dziewczyny. Przebiorę się już w piżamkę i widzimy się w łóżeczku. Na pewno do godziny 24 wytrzymam. Zobaczymy, co będzie dalej. Okej, kochani, o kurde, zobaczyłem, że bateria się rozładowuje, dobrze, że w ogóle to zobaczyłem. W każdym razie już jestem przebrany w piżamkę, jak widzicie, ja chętnie bym zobaczył, jak wygląda w tej piżamce, bo jeszcze się nie widziałem, to jest nowa piżamka. Może w taki sposób to rozwiążę, że po prostu nagram to, co jest tu, będę się patrzeć na podgląd kamery i sprawdzę teraz, jak... O kurde. No ja no w sumie chyba okej jest ta piżamka. W takim razie widzimy się już w łóżeczku. Nie przestałem oglądać Netflixa, cały czas go oglądałem. Jest już po 12. Ja w zasadzie chcę kończyć ten film, bo już nie dam rady. W sensie dałbym radę, ale boję się, że po prostu zniszczę sobie wzrok. Wytrzymałem cały dzień, nie wytrzymałem 24 godzin, ale wytrzymałem cały dzień od 8 rano. Wydaje mi się, że jest to wystarczający czas. Jestem mega zmęczony, bolą mnie oczy, nie chcę już tego kontynuować, ale mam przygotowaną ostatnią rzecz, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście włożenie zapałek, już jestem wykończony, przepraszam, już mogę bredzić, czy włożenie zapałek coś daje, czy nie daje nic. Chcę to sprawdzić. Gdy teraz oczy mi się już powoli zamykają. I będzie dobry, dobry myk na miniaturkę. To już miałem przygotowane od rana, bo wiedziałem, że mi się to przyda. Jakby co. Teraz jak to włożyć? Jak to włożyć? Kurde.
Albo ja to źle robię, albo rozwaliłem sobie oczy. Już widzę jak przez mgłę. I był to zły pomysł i nie wsadzajcie sobie żadnych zapałek do oczu. Jak to wyciągnąć teraz? Jezu Chryste. Mam nadzieję, że miniatura chociaż będzie dobra. O, z jednym okiem zamkniętym, drugie otwarte. Nie wiem, jak to wygląda. Czekajcie, jeszcze jadę. Dookoła. Okej, wyleciało. Popieprzony film. Wytrzymałem cały dzień. Cały, cały dzień. Koniec, wystarczy. Wystarczy. Dziękuję Państwu za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do końca. Cieszę się, że w końcu mogę zamknąć oczy. Jezu, Jezu, jaka to jest ulga. O Jezu. O tak. Nie chcę ich otwierać. O tak. Nie, ja już nawet nie chcę gadać o tych subskrypcjach, nie chcę gadać o niczym. Po prostu chcę zakończyć ten film. Dziękuję Państwu za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia.
To nie był dobry pomysł, żeby nagrywać takie sceny.